Every day we escape, losing all of our faith. We can't live this way. Feel me slowly fade away. Feel me slowly fade away. As far as the wind will take me. Every day I feel time slipping, passing, skipping by. All the words I could say just can't really seem to stay.
Kupiłem se traktora, nie Ursusa, nie Zetora. Silnik 2 litry, 32 konie, gumę pali nawet na betonie. Jest tak dobrze wyposażony, że można po gnoju zaganiać nim krowy. Można do niego wchodzić w gumiokach, można nim robić rajdy po krzokach.
Dobra.
Ma duży bagażnik, będą dwie łopaty, worek ziemniaków i karton sałaty.
No i fajno.
Zwinny, szybki i na topie, takich nie robią w byle szopie. Ale z niego dobra maszyna, zmieści się w nim cała rodzina. Jeżdżę nim po polu i do kościoła, kiedy się cieszę i kiedy mam doła. Silnik w nim chodzi jak od samolota, można sterować go na pilota. Może uciągnąć nawet i cztery naczepy, pełne buroków i kalarepy.
Siemaneczko. Witamy w nowym nabytku świątecznym. O. Jest tutaj, panowie już odjeżdżają. Co nam go przywieźli? Dobra, odpalamy. Odpala ładnie. Szukamy bieg. Jedynka. No, chyba będzie za wolno. Żegnaliśmy panów. I jedziemy nowym świątecznym prezentem, nabytkiem. Kto już się domyślił, co to jest?
W całym kraju w nocy. Po południu za to dzisiaj dużo słońca.
Pada deszcz, pada deszcz. A jest Wigilia i jest smutno, bo pada deszcz. I bardzo pada deszcz od wczoraj. I pada deszcz i jest Wigilia. Także ja właśnie jadę, tak w ogóle się ma. I jedziemy po zioło. A tak naprawdę po 12 potraw dla naszych mordeczek kochanych.
Bo mordeczki też muszą coś na Wigilię mieć. I co? I będziemy im ładować pyszne jedzonko. Mam nadzieję, że pyszne. Mam nadzieję, że będzie im smakować. Także ten. A jak wy spędzacie święta? A tak serio to przywieźli nam przed chwilą, znaczy to już było z godziny temu, przywieźli nam wyczekiwany nowy nabytek świąteczny. Prezent, można powiedzieć, pod choinkę. Ursus C380. Jest, można powiedzieć, nowy. Okej, przyczepka mi spadła, trudno. Lecimy tutaj troszkę wysłodków ulubionych. Zaraz im zrobimy tutaj z tego taką kutię. Będzie taka kutia piękna, że zobaczycie. Mrówki będą, kurde, uszami machać, jak będą to jadły. Nie no, a jak wy spędzacie Wigilię? Trzeba sobie przygotować, przywieźć wszystko, bo żeby też w święta nie jeździć. Teraz pewnie nic nie będzie słychać, bo jest wiatr. Niesamowicie, dzisiaj naprawdę. Wszyscy czekali na opady w święta. W sensie teraz, ale no pogoda nas tak rozpieściła, że ohoho. Znaczy rozpieściła. Macie co chcieliście, opady atmosferyczne. Takie same jak i śnieg. Śnieg się tak samo zlicza do opadów. Może zaśpiewamy kolendy. Znaczy ja zaśpiewam. A może lepiej nie, dobra. <laughs> Będziemy śpiewać po pasterce. I przed pasterką. I w trakcie pasterki. A może by tak pojechać nowym nabytkiem na pasterkę? To jest myśl. Ale by był szpan. Ogólnie ja teraz mówię tak świątecznie i w ogóle, bo troszkę, znaczy... No dobra, nie udzieliło mi się jakaś magia świąt czy coś. <coughs> Ale lubię czasami tak pogadać luźno. Co nie? Ten vlog tak pewnie wleci dopiero po nowym roku. Znaczy rozmontuję go pewnie wcześniej, ale nie będę chciał teraz sobie tak jakby nabijać oglądalności, bo święta niech sobie ludzie tam robią co ten, z rodziną spędzają. Znaczy teraz tylko <laughs> miałem problem, duży problem w sumie z podsumowaniem sezonu. Już trzeci raz udostępniam.
Mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko cacy. Bo tak naprawdę to już wczoraj powinien film wlecieć, ale raczej wleci dopiero dzisiaj i to pewnie w trakcie Wigilii. Więc... A o co chodzi? <laughs> No to spieprzyłem znowu muzykę. Znowu. No po prostu niektórzy sobie roszczą różne <laughs> prawa autorskie i inne takie rzeczy. A tak serio to tam jedna wytwórnia tam od praw autorskich po prostu sobie nie życzy, żeby w naszym polskim kraju, co nie, kwitnącej cebuli puszczać ich piosenki, znaczy używać. Puszczać sobie można, ale tylko oryginalny ten. Love me one day. A nie, dobra, może lepiej nie podgłaśniać. Jeszcze mi zablokują. No nieraz jest problem, właśnie. Nieraz jest fajna muzyka, ale prawa autorskie i te sprawy, dlatego nie można sobie pofolgować za dużo. Czy pofolgować. Poużywać. Dobra, ja w sumie jeśli będę chciał jeszcze coś powiedzieć, to coś dogram. I co? I życzę wesołych świąt wszystkim, chociaż to pewnie wleci po świętach, ale ja już teraz wam życzę wszystkim wesołych świąt. I co? Spędźcie je dobrze z rodziną, z bliskimi i no, żeby było spoko. Udanego Sylwestra. No, za późno na życzenia, wiem. Dobra. Kurde, jeśli teraz naprawdę się zdenerwuję, jeśli się okaże, że dalej muzyka jest nie taka jak trzeba, bo wtedy to już mówię wam, no koniec, naprawdę. Zamykam kanał. Nie no, żartuję. Tu nie mam prawa zamykać kanału, bo to Dawid zakładał. Dawno żeśmy Dawida tutaj na kanale nie widzieli. Pasowałoby go coś tam odwiedzić trochę. Okej. Na podwórzu straszne błotko.
Jakby to było dobrze widać, to dosłownie powódź. Ale tak to już jest u nas. Jakbyśmy nie musieli jeździć, to byśmy nie jeździli. O, tam nasz nowy nabytek! I dlaczego taki? Jest jako traktor pomocniczy i jako mniej zawodny niż ten. Tak myślę, znaczy na pewno. Ten też jest niezawodny, <laughs> ale czasami zawodzi, że tak to ujmę. Bo tutaj jest kilka problemów, które jeszcze musimy wyeliminować, ale nie ma kiedy, bo on jest w ciągłej eksploatacji. Co, jako traktor pomocniczy ma być tamten? Do kosiarki będzie idealny, on ma 75 koni. Ten ma 86, czyli jest powiedzmy, no, ale tak porównywaliśmy wielkością, tam powinno być na wstępie. Są prawie, prawie równe. I tur nawet podnosi w tamtym o 10 cm wyżej, w sensie jeśli chodzi już o ten. Jest wyżej zawieszony i inaczej wyprofilowany. Ma tak jakby większy kąt do góry i wyżej podniesie. Dobra, na razie wesołych świąt jeszcze raz i trzymajcie się.